Słuchajcie, ja nie wiem, naprawdę nie wiem, w jakim ja żyję świecie, ale po prostu jestem taka zła, że mi się chce płakać. Uff, muszę się uspokoić. Muszę się uspokoić. Słuchajcie, moi rodzice mieli wykupiony wyjazd do Bułgarii. Może Wam opowiadam na jakichś vlogach. Eee, to był mój prezent dla nich, ponieważ moi rodzice, moi rodzice rzadko, czekajcie, muszę wyłączyć, bo mi to będzie teraz pipać. Moi rodzice, słuchajcie, naprawdę całe życie ciężko pracowali i zbierali na budowę, zbierali na dom, e, nie chcieli brać kredytu, po prostu zrobili to własnymi, e, własnymi siłami. Nie jeżdż-, nie jeździli na wakacje, wiecie, w sensie my, ja czy ja to inaczej, bo jeszcze z kuzynkami jeździłam i tak dalej, ale oni nie jeździli, a jak już gdzieś jechali, to wiecie, gdzieś na tydzień, na przykład, nie wiem, do Zakopanego, nie jeździli w ogóle za granicę i moja mama całe życie wspominała, że chciała jechać do Bułgarii. Ja mam w ogóle, dzisiaj jestem niewyspana, więc wiecie, po prostu ja tak zawsze mam, em, jak jestem niewyspana, w ogóle mówię Wam, kurde, śniło mi się, że jakieś złe wyniki dostałam z rezonansu, że, e, że tam mam jakąś zmianę, że muszę jechać do Niemiec ją operować. Jezu drogi, mówię Wam, taka dostałam i tak po prostu jakoś mi było smutno, ale dobra, wracając. No i specjalnie chciałam zrobić prezent moim rodzicom, bo moja mama całe życie wspominała, jak miała te osiemnaście lat i była w Bułgarii i tak dalej. I tam, gdzie była, do Złotych Piasków kupić jej wyjazd z moim tatą, żeby sobie pojechali na tydzień i wypoczęli. Rozumiecie, pierwszy raz sami, e, za granicę, e, no po prostu, żeby, żeby, żeby mama sobie mogła, żeby mama mogła sobie po prostu, wiecie, tak wrócić do tych wspomnień z młodości. Niestety okazało się, że, e, niestety okazało się, że, e, dzień, w którym mama miała operację, to był albo dzień wylotu, albo drugi dzień po prostu jej pobytu w Bułgarii. E, tak, tak miała zaplanowaną operację. No i oczywiście nie przekładaliśmy z kuli tego operacji, no bo wiadomo, że są rzeczy ważne i ważniejsze, tylko odwołaliśmy ten wyjazd. Dlaczego go odwołaliśmy? Dlatego, słuchajcie, że ja wykupiłam, wykupiłam ubezpieczenie od rezygnacji z wycieczki, dlatego że no, różne rzeczy się zdarzają, my już mieliśmy różne doświadczenia i nie mieliśmy wykupionego ubezpieczenia i gdzieś tam, mm, wiem, że chyba raz straciliśmy w ogóle doświadczeniem, e, po prostu tym bardziej, że wiadomo, no rodzice no, są już w takim wieku, w jakim są, mogą, mogą się różne rzeczy wydarzyć, więc specjalnie wykupiłam Dla nich ubezpieczenie, w razie czego od rezygnacji. I słuchajcie, dostałam teraz wiadomość z... Mm, jaki to jest ubezpieczyciel, zaraz Wam powiem. Europa Ubezpieczenia. E, że niniejszym zawiadamiamy, zawiadamiamy, że świadczenie z tytułu przedmiotowej szkody nie może zostać przyznane, dlatego że nie złożyłam e, kompletnych dokumentów, na przykład całej dokumentacji z leczenia. Przesłane zaświadczenie nie jest wystarczające. W momencie, kiedy składałam e, do ubezpieczyciela wszystkie pisma, to mama no miała historię, no bo wiadomo, była na onkologii, ale od doktor, która ją operowała, od doktor Donoci, która robiła jej operację mm, piersi, dostała zaświadczenie z jej pieczątką i tak dalej, że pacjentka w tym i w tym dniu będzie operowana, będzie miała taką i taką operację. W związku z tym nie ma możliwości, żeby no, wyjechała. Rozumiecie? I to jest niewystarczające, że pani doktor, która podbija się pieczątką, która się podpisuje, yy, która pisze, w którym dniu ma, ma operację, które pisze, pisze jaką ma operację i to, że jest niezdolna do tego, żeby wyjechać, no to jest oczywiste, bo mówię, albo, to, albo w ten dzień, w którym był wyjazd, miała mama mieć operację, albo to był drugi dzień jakby tych wakacji. I to jest niewystarczające. I do tego umowa anulacji udziału w imprezie turystycznej, wszystkie dokumenty wypełniłam i wszystkie dokumenty im wysłałam, więc nie wiem czego. Aha, dowody wniesionych opłat za imprezę turystyczną. Mhm. No nie wiem, też mi się wydaje, że to wszystko wysyłałam, zaraz to wszystko posprawdzam. Natomiast cała dokumentacja z leczenia onkologicznego. No ja, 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 ja nie wiem, ja nie wiem, czy to, że mama miała w tym dniu operację onkologiczną, nie wystarczy, żeby dostała ubezpieczenie, za które ja zapłaciłam? I teraz ja muszę tam dzwonić, oczywiście nikt nie odbiera. Ja znowu będę musiała pisać do nich i znowu będę musiała, wiecie, nerwy, już mi teraz nerwy poszły i jestem przekonana, że to było ten sam ubezpieczyciel. Pamiętacie, jak kiedyś mieli, pojechaliśmy też na chyba urodziny, to były mojej mamy i pojechaliśmy do, no, do domku, do Brennej, tam z moim bratem, bratową i e, przez przypadek zbiliśmy płytę indukcyjną i oni, słuchajcie, jak to było? Poczekajcie, żeby was teraz nie skłamać. A, o Jezu, ręka mi. I ta pani, tak sobie o, stanę, sorry, że jestem w kurtce, ale tu jest zimno bardzo dzisiaj. Yy, I ta pani z tego domku w Brennej po prostu uparła się, że ona dopóki nie dostanie tego ubezpieczenia, pieniędzy z, z, z tego ubezpieczenia, to ona jakby bierze pięćset złotych w zastaw. Ja się wtedy na to zgodziłam, słuchajcie, i dałam tej pani pięćset złotych i ta pani powiedziała, że jak że jak ona odzyska te ubezpieczenie, no to ona mi te pięćset złotych odda. No, a co się okazało? No ja w końcu później, no i tam oni wycenili tą szkodę i tak dalej, no ale ona mówi, i no ja do niej dzwonię, czy ona może mi te pieniądze teraz oddać i przelać, tak się umawiałyśmy. A ona mówi, że nie, ponieważ ona dostała tam, no tam była jakaś cena za tą płytę indukcyjną, daj, nie pamiętam ile, dajmy tysiąc złotych, ale to nie pamiętam ile to było. I ona zamiast dostać tysiąc złotych, to dostała od ubezpieczyciela pięćset złotych, e, ponieważ ona się wtedy przyznała, czy tam rozmawiała z tym ubezpieczycielem, powiedziała, że ona ma takie moje, ode mnie dostała pięćset złotych jakby w zastaw, więc ubezpieczyciel w związku z tym oddał jej tylko pięćset złotych, no przecież ode mnie miała pięćset złotych, nie wiem, czy zrozumieliście, gdzie ja jej to dałam po prostu, wiecie, od siebie, to były moje pieniądze, nie wiem, zgodziłam się na to, nie wiem czemu, nie wiem dlaczego, ale i pamiętam, że zadzwoniłam wtedy do tej babki z ubezpieczyciela, to było chyba też właśnie z tej Ergo, nie Ergo, tylko z tej Europy, chociaż nie jestem przekonana, albo z Ergo Hestii, nie, to było chyba z Ergo Hestii i tak dalej. Ja po prostu się tak wnerwiłam, ja mówię, przecież to jest oszustwo, jak tak możecie robić? Przecież to w ogóle to są moje pieniądze prywatne, które ja dałam, ja płacę za ubezpieczenie i jak mogliście teraz mniej wypłacić, bo ja tej pani dałam ze swojej kieszeni pięćset złotych. To jest w ogóle... No i tam zrobiłam, wiecie, ostrą aferę. No i w końcu, w końcu oni jakby spłacili jej te pięćset złotych, a ta pani mi to oddała. No i teraz po prostu znowu wykupuję ubezpieczenie i moja mama nie może dostać zwrotu, w sensie ja nie mogę dostać zwrotu, bo za mało dokumentów im złożyłam, za mało, no po prostu za mało. No to, że, że pani doktor onkolog wykonująca operację wypisuje dokumenty, ja też przesyłam inne dokumenty, które oni potrzebują, to jest dalej za mało. No i no po prostu, rozumiecie, ja pierniczę, mi teraz wściekłość taka, to po prostu to są takie dziady, to są takie dziady, tylko po prostu, żeby, żeby jak najwięcej, słuchajcie, żeby jak najwięcej tego... A, dobra, koniec, bo normalnie się nie chcę nakręcać. Mam tak obrzękniętą nogę i stopę, słuchajcie, nie widać to na kamerze, ale normalnie skórę mam taką, że jakby mi zaraz miało rozwalić nogę. Ja pierniczę. Dzisiaj jest dzień na nie, dzień na nie.
Wyglądam, słuchajcie, jakbym nieźle imprezowała. Po prostu ja codziennie, słuchajcie, staję taka opuchnięta. Naprawdę oczy po prostu takie, jakbym naprawdę mega imprezowała. Nie wiem w ogóle o co się, o co chodzi, ale pewnie przez to w ogóle mam taki obrzęk nogi po tym wyjeździe w Mołdawii, że masakra. Wczoraj nie miałam nogi wsadzić do buta. W ogóle ta skóra tak jakby mi się miała zaraz rozedrzeć i muszę zaraz wskoczyć w te rękawy moje, w ten, jak to się mówi, no takie kompresyjne, bo Dosłownie aż mnie po prostu skóra boli i ta twarz też taka, zobaczcie, te powieki takie, no ja nie wiem ile <laughs> imprezowała. Dzisiaj sobie nawet robiłam, wiecie co, ten masaż właśnie tym, co Wam ostatnio pokazywałam, tym sprzętem i on troszkę pomaga. W ogóle jestem mega zadowolona, słuchajcie, z tego. Po pierwsze, że jest to w ogóle mega przyjemne, ten masowanie, a po drugie, wydaje mi się, że to naprawdę daje radę. <clears throat> Ja sobie, <clears throat> czekajcie, pokażę Wam na takich najszybszych obrotach, jak to działa. O. I to jeszcze tak, o, zobaczcie, naprawdę tak w miarę szybko się rusza. W ogóle, Jezu, to jest takie bardzo, no mega przyjemne i mm, ja się skusiłam, już Wam ostatnio mówiłam, bo po prostu tyle tych reklam było w, y, na Instagramie, że mówię, kurczę, i to tak troszkę działa właśnie jak Kobido, że tak tą skórę jakby podciąga. No, jak jestem taka właśnie opuchnięta z rana, to sobie tutaj o, ściągam tą limfę i tak ogólnie staram się, wiecie, tutaj w tych miejscach, gdzie te zmarszczki się robią, o na przykład tutaj, zobaczcie, jak ta skóra fajnie, e, jak ta skóra fajnie faluje. <clears throat> Myślę, że e, ciężko by było zrobić, o widzicie, taki, taki masaż e, rękoma. Więc na razie jestem w ogóle z tego, słuchajcie, strasznie zadowolona i co jest w ogóle dla mnie najbardziej dziwne, najbardziej dziwne, to jest to, że ja to prawie codziennie używam. Gdzie ja jestem osobą, która jest bardzo niesystematyczna, no chyba że mam coś, wiecie, postawione, że tak powiem, pod nosem, albo, albo że tak powiem, się przyzwyczaja, tak na przykład serum do rzęs, no to, no to używam, e, używam codziennie, ale tak to, to zawsze zapominam. Już miałam różne, różne masażery, Pamię- nawet może pamiętać, jak zawsze mówiłam, dobra, robimy challenge i robimy sobie tam kamieniem tym gua sha. Oczywiście ja tam, wiecie, zrobiłam dwa, trzy razy, a to jest takie, słuchajcie, przyjemne, że <laughs> naprawdę, no naprawdę lubię to robić i właśnie e, trochę mi z tymi obrzękami pomaga, ale no takiego obrzęku powiem Wam, że chyba nie miałam już od roku, jak mam teraz nogi. <clears throat> Dzisiaj pomyślałam sobie, że chyba pójdę na basen <clears throat> i wezmę sobie jakieś środki moczopędne, ale to jest też moja wina, ponieważ zapomniałam rajstopy do Mołdawii, a ja powinnam w samolocie mieć zawsze te rajstopy takie uciskowe i zazwyczaj staram się je zakładać, ale przez to, że teraz się tyle działo, był taki zapierdziel, że pakowałam się w zasadzie dzień przed wlotem i w dniu wylotu. <clears throat> W ogóle nie pomyślałam o tym, żeby zabrać rajstopy. Przypomniało mi się dopiero jak, wiecie, byłam na lotnisku i ja zawsze mam tak, że czasami idę zakładać właśnie rajstopę w ubikacji na lotnisku. I przypomniało mi się, że tej rajstopy nie mam. Ile ten pierwszy lot był spoko, to ten drugi już nie. Może też dlatego, że ten ostatni dzień, wiecie, tu dużo jechaliśmy, potem dużo yy, Jak to się mówi, dużo y, chodziliśmy y, po Kiszyniowie, y, no a potem samolot, no i chyba sobie tak tą nogę doprawiłam. Także tak, kochani, ja już dzisiaj w ogóle robiłam ten masaż, tylko teraz chciałam Wam pokazać. No naprawdę ogólnie jestem bardzo zadowolona z tego sprzętu. Nie wiem, czy on przyniesie jakieś super rezultaty i nie będę <laughs> miała zmarszczek. No ale na pewno coś tam pomoże, bo wydaje mi się, że, że ma takie dosyć fajne działanie. On ma też różne tutaj końcóweczki. Ma końcóweczkę taką do mycia twarzy, do oczyszczania twarzy. On tutaj też jakoś nagrzewa. Ale ja tego, słuchajcie, nie używam. Ja, ja używam tylko tego masażera, masażera. No i nie używam tam tych końcówek, natomiast no zobaczymy. Może mi... <coughs> Ojejku, zdróweczko, może mi trochę ta opuchlizna zejdzie. Chciałam sobie zrobić makijaż z Wami, <laughs> ale chyba nie, bo normalnie muszę do lusterka zrobić, bo sobie jeszcze krzywdę narobię większą. Jezu, no mówię Wam, a tak dobrze dzisiaj spałam, w końcu po tylu dniach po prostu tak dobrze spałam. Mówię, no nie, no nie. Po prostu powiem Wam, że te momenty, kiedy ja dobrze śpię, to są tak wspaniałe momenty, ja je po prostu tak celebruję. <laughs> Bo one się tak rzadko zdarzają, żeby mi się dobrze spało, żebym tak, wiecie, zasnęła bez niczego, żebym się nie wybudzała po prostu tysiąc razy w nocy. No dzisiaj po prostu ta noc to była cudowna, cudowna. Poza tym, że jak zobaczyłam swoją gębę z rana w lusterku, to się załamałam. To muszę, wiecie, z tą, z tą nogą muszę zrobić, słuchajcie, porządek, ponieważ już niedługo, za kilka dni lecę do Alicante z moimi dziewczynami. Mówiłam Wam, jedziemy w dziewiątkę, że tak powiem, świętować moje urodziny. Tak sobie wymyśliłam, że nie chcę, wiecie, gdzieś tam jakieś sale, dyskoteki i tak dalej, tylko po prostu tak jak sobie jeździmy raz na jakiś czas, więc muszę z tą nogą zrobić porządek i spakować się wcześniej, żeby znowu się na siebie nie wnerwiać. O, okej. No już, słuchajcie, lepiej nie będzie. Wyłączę Wam, bo to pewnie Was wkurza, że to tak jest po to, żeby lepiej się, żeby się lepiej wchłaniały ten, mm, lepiej się wchłaniały kosmetyki. Muszę coś wymyślić, słuchajcie, na obrzęki, naprawdę. <laughs> Ja tak, wiecie co, jak już robię jakiś kosmetyk, to zawsze z, w większości wynika z jakiegoś tam problemu mojego, więc nie wiem, chciałabym coś wymyślić na obrzęki, ale mam takie jakieś, nie wiem, poczucie, że no nie, nic się nie da wymyśleć, no jedynie jakieś środki moczopędne. O właśnie, kiedyś miałam ten y, suplement, nie wiem czy pamiętacie, jak miałam sprzeda-, no miałam, był suplement z Nachemii, y, który powoduje właśnie odwadnianie, usuwanie wody z organizmu, to nie miałam takich problemów. Odkąd tego suplementu nie ma, to mam wrażenie, że mi się ten problem cały czas nasila. A w ogóle pamiętajcie, kochani, że jest teraz promocja, tak mi się teraz przypomniało, na promocja, nie, no nie mogę na siebie patrzeć, słuchajcie, muszę się połączyć chyba jak się pomaluję. Jest promocja na serum męskie, kochani, Z dwustu dziewiętnastu na sto dwadzieścia dziewięć. Jest to to samo co serum damskie produkowane w tym samym czasie. To jest tak samo pachnie z tego samego mieszalnika, tylko to jest w granacie buteleczka, a tam jest w różu, więc jak chcecie skorzystać, to naprawdę i nie przeszkadza Wam kolor, to korzystajcie. I serum do rzęs jest teraz też w promocji, chyba pięćdziesiąt złotych taniej jest, więc też mega się opłaca i możecie, i wystarczy Wam naprawdę na osiem miesięcy co najmniej serum, jest na bardzo długo, jest produkt naturalny, możecie używać mm, cały czas bez problemu, więc no, więc fajne promocje. No, a Wy, kochani, dajcie znać, czy, yy, yy, czy macie jakiś pomysł na przykład na kosmetyk, czy chciałobyście coś widzieć w Nachemii, czego Wam brakuje, yy, i jeżeli dotrwałyście tutaj do, tego, do tej części filmu, chociaż nie wiem, w którym miejscu to dam, <laughs> bo ja czasami, wiecie, mieszam, coś nagrywam, a daję coś wcześniej, a coś się działo później, nieważne. Dla Was to, ma, to nie ma znaczenia, więc dla Was jest taki konkurs. Aha, i tutaj wypiszę Wam osoby, które dostaną nagrodę za największą aktywność, komentowanie pod filmem, bo już dawno tego nie robiłam, więc tutaj dostaniecie ode mnie paczki fajne z prezentami. Napiszę tutaj Wasze takie niki, może, no tak, Wasze niki. A druga rzecz to dla najfajniejszych pomysłów na kosmetyki albo na rzeczy, które możemy sprzedać Nachemii, bo to nie muszą być kosmetyki, mogą to być jakieś ubrania, mogą to być no cokolwiek, cokolwiek, spinki, gumki, jak cokolwiek macie pomysł, piżamy, ubrania, kosmetyki, wszystkie takie, może nie wszystkie, ale pięć takich najfajniejszych pomysłów, takich naprawdę nie wiecie, na zasadzie krem pod oczy, tylko coś takiego wow, bo takie rzeczy, no chciałabym, no wiecie o co chodzi, no musi, musimy się czymś wyróżniać, firma Nachemii musi się czymś wyróżniać, więc <clears throat> no więc, więc, więc fajnie, jak to będą takie bardzo, wiecie, innowacyjne, fajne pomysły, więc pięć osób z takimi fajnymi, innowacyjnymi pomysłami też nagrodzę fajnymi nagrodami, więc zostawiajcie komentarze, kochani, zostawiajcie, bo co jakiś czas mówię, dla takich najbardziej aktywnych osób, które piszą komentarze, będę wysyłać prezenty, także ja już sobie idę, kochani, zrobić makijaż już do lusterka, no nie mogę na siebie dzisiaj patrzeć, albo przez ten obrzęk nogi mi się wszystko po prostu, wiecie, zaburzyło. No normalnie jakbym imprezowała, żebym jeszcze imprezowała wczoraj w nocy, to ja bym nie miała żadnych pretensji. Także, kochani, odezwę się do Was później.
Chcę Wam dzisiaj pokazać, kochani, jak zaszalałam. Moja fryzjerka powiedziała, na czterdziestkę zrób coś szalonego, więc w moim wykonaniu to jakby <laughs> zrobienie takiej grzywki to już jest szaleństwo. Ciekawe, ile wytrzymam, bo wiecie co, powiem Wam, że ja Ja staram się chodzić w rozpuszczonych włosach, ale no nie wiem, no po prostu tak mnie denerwuje, jak mi coś leci na twarz, więc jestem ciekawa, ile z tą grzywką w ogóle wytrzymam. Yy, I czy zaraz i tak to nie zepnę w gumkę. Jeszcze kurczę, powiem Wam tak, lecimy za dwa dni. Mówiłam w ogóle, że my lecimy do Alicante, już nie wiem, bo tak nagrywam to na raty. Lecimy do Alicante z moimi dziewczynami. No i pada deszcz i w ogóle jest beznadziejnie, więc pewnie mi się to wszystko po prostu rozwali. Właśnie Ina chciała mi zrobić jeszcze loki, ale mówię nie, bo to już na pewno nie przetrwa. Więc tak, więc to jest moje szaleństwo, dajcie znać, <laughs> czy moja grzywka Wam się podoba. Wiecie, to jest taka grzywka, że ją zaczeszę i nie będzie w ogóle widać. To tak inaczej troszkę, inaczej, no ale tak minimalnie. Ja to jestem, wiecie, bojąca dupka i jeżeli chodzi o jakieś takie ekscesy fryzjerskie, jakieś zmiany kolorów, ostre cięcie, to nie dla mnie, nie dla mnie. Jak już sobie obetnę zawsze porządny kawał włosów, to zaraz żałuję, bo tak mało, bo takie krótkie i w ogóle. No, ale chyba nie ma źle.
Ja, kochani, taka sotę jestem dzisiaj, ponieważ idę na rzęsy. Tak, czy będę tego żałować? No oczywiście, że tak. Jak ktoś jest ze mną tutaj od początku, to wie, że już mieliśmy różne podejścia do zakładania rzęs i ja zawsze jestem niezadowolona, więc czemuż by nie zrobić sobie tego znowu, przepraszam Was, i dalej być niezadowolonym. Zakładam rzęsy dwa razy, stwierdziłam, że teraz założę, yy, bo później yy, wiadomo, że jak się tam do, dokleja te rzęsy, jak już są zrobione, to to szybciej trwa. Yy, I zrobię sobie przed tym takim długim wyjazdem, a później oczywiście ściągamy i używamy mojego serum do rzęs i myślę, że tak dwa, trzy miesiące i znowu będą piękne i eleganckie. No, tak postanowiłam. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, czy niedobry, ale po prostu potem ta wygoda, jak się gdzieś jest, o Jezu, jak ja wyglądam i nie trzeba się malować. Znaczy, ja wiem, że w ogóle nie trzeba, ale jestem człowiekiem, który, no, ja muszę mieć chociaż rzęsy pomalowane, bo się po prostu źle czuję, więc tak to właśnie, kochani, sobie wymyśliłam, więc jadę dzisiaj do rzęsy, do pani, do której chodziłam, słuchajcie, ileś tam lat temu. No zobaczymy, co ona wymyśli, chociaż dzisiaj spotkałam taką moją znajomą i ona miała tak ładnie rzęsy zrobione, dała mi nawet namiary na jakąś Ukrainkę, no ale jak się już umówiłam do tamtej pani, to już pójdę najwyżej na tą, na kolejną wizytę, pójdę do tamtej pani Ukrainki, bo Jezu, tak mi się podobało, no ale to też trzeba mieć oko, więc zobaczymy. No mam nadzieję, że nie będę miała tych oczu jakichś takich małych, przytłoczonych. Idę. Taka jest decyzja, koniec. Przyszła też do mnie paczuszka, już w sumie dawno, ale leżała na dnie szafy. Proszę bardzo, dla Sylwunci z Medivenu, to są rajstopy przeciwobrzękowe. <clears throat> Bez, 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 bez paluchów, takie wysokie, ponieważ mi puchnie brzuch, tak od pępka w dół, no i oczywiście pachwiny i tak dalej. To jest trzeci stopień ucisku, więc um,
No, więc są y, z leksza niewygodne, ale ostatnio po Mołdawii wróciłam, słuchajcie, taka opuchnięta, taka opuchnięta, że masakra. Dosłownie jakbym miała trzecią nogę i mówię, o nie, oczywiście nie miałam rajstop, bo stwierdziłam, a półtorej godziny, zresztą zapomniałam, naprawdę, nie, że nie, specjalnie nie założyłam, ale po prostu był, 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 to był taki zapierdziel w tym czasie. E, jeszcze wszyscy przyjechali, pakowanie, wszystko, wiecie, buły robiłam, kroiłam i w ogóle nie pomyślałam o tych rajstopach, dopiero mi się przypomniało właśnie na lotnisku. E, no i jak jechałam, to było spoko, ale jak wróciłam, słuchajcie, naprawdę, no nie umiałam nogi wsadzić do buta i mówię, o nie, tylko teraz się zastanawiam, czy ja mam te rajstopy założyć, słuchajcie, pod dresy, eee, czy założyć sobie właśnie rajstopy i jakąś sukienkę. Jezu, nie wiem, to jest zawsze dylemat mojego życia, yy, bo z drugiej strony sobie myślę, że kurde, no gorąco mi będzie, nie, w tych rajstopach i w tych dresach, no ale w samolocie może nie będzie tak gorąco, nie wiem. Jeszcze pomyślę, nawet nie wiem, jaką bym miała sukienkę do tego założyć. W ogóle powiem Wam, ta firma, te Medi właśnie, jakbyście szukały, to one mają różne rajstopy. Oni mają też na żylaki, mają ten pierwszy stopień, drugi stopień ucisku, e, mają super, no w ogóle to są produkty, wiadomo, medyczne i tak dalej, e, więc porządne, porządne. Jeżeli na przykład właśnie szukacie czegoś, nie mają fajne printy, wzory, kolory, naprawdę mega Wam polecam. Panie też sobie chwalą, bo i rękawy mają właśnie z tej firmy takie po raku piersi, po usunięciu węzłów chłonnych, no i właśnie takie rajstopy mm, przeciwobrzękowe, więc w ogóle Wam polecam, jeżeli idziecie do samolotu, żeby takie właśnie przeciwobrzękowe rzeczy sobie założyć, w sensie na przykład rajstopy. Nie musi być oczywiście jakiś taki, wiecie, duży, że tak powiem, stopień, ale na przykład jedyneczki, takie właśnie na żylaki, chociaż troszkę uciskowe, to bardzo, bardzo właśnie pomaga, bo tak jak rozmawiam z większością osób, jak wychodzą z samolotu, to wszyscy mają te nogi, wiecie, po prostu popuchnięte bardzo. Także tak, już jestem prawie spakowana, muszę sobie jeszcze kupić właśnie skarpetki, bo po prostu nie wiem, no nie mam, nie mam par skarpetek, nie wiem, moja pralka zżera skarpety, albo są jakieś ściorane życiem, albo, albo właśnie, yy, no, albo właśnie co? No, yy, albo, albo nie mam pary, więc muszę sobie kupić skarpetki, muszę jeszcze zrobić wymianę. No i w sumie się spakowałam. Pogoda ma być taka kiepska, w ogóle powiem Wam, że ja z jednej strony się strasznie cieszę oczywiście, że jadę z dziewczynami. Chodź, Peleucio, pokaż mu się troszkę. Cieszę się bardzo, że jadę z dziewczynami, bardzo się cieszę, ale z drugiej strony, Jezu, tak mi się nie chce jechać, ale tak mi się nie chce jechać. Jezu, ja mam tak zawsze, ale teraz to mi się wydaje, że przez ten wrzesień, który był taki po prostu zapieprzony i po prostu ciągle gdzieś jechałam, każdy weekend był zawalony, każdy, jeszcze miałam teraz stać w Mikołowie, ale no z takich przyczyn, że tak powiem, osobistych nie mogłam.
E, I nie miałam, nie mogłam też znaleźć kogoś, kto mnie po prostu zastąpi i, i będzie stał po prostu na stoisku w Mikołowie, bo tam była też, też taka akcja dla Amazonek, więc tam nie byłam, więc powiedzmy ten weekend był jeden taki luźniejszy, ale i tak po prostu, no jeszcze w niedzielę mój Dawid biegł maraton, więc też wstawaliśmy bardzo wcześnie, żeby mu dopingować i w ogóle, e, więc też ten, ten weekend taki był taki, no, no nie wiem, nie wiem, <laughs> po prostu cieszę się, naprawdę się cieszę, ale z drugiej strony, Jezu, ja bym tak, słuchajcie, chciała, naprawdę mam po prostu nieodparte marzenie, żeby posiedzieć gdzieś samej, naprawdę, wow, jakie dzwony, samej gdzieś samej, po prostu poczytać książkę, żeby nikt do mnie nie mówił, nikt się nie odzywał, żeby nikt ode mnie nic nie chciał. <laughs> No, także ja tak mam zawsze przed każdym wyjazdem, yy, a teraz to już mówię, za dużo się dzieje, no ale potem wracam i potem mam trzy tygodnie. Yy, Trzy tygodnie będziemy miały, znaczy będę miała yy, takiego, wiecie, wolnego, znaczy mam tam jeszcze jakieś imprezy, nie wiem, czy do Warszawy nie będę jechała, jadę, jesteśmy zaproszeni na, Boże, gdzie my jesteśmy zaproszeni na Uniwersytet Medyczny w Katowicach, jest jakaś impreza dla farmaceutów, żebyśmy też się wystawili. Jeszcze dwa razy też na onkologii mamy być, też się wystawić, bo tam po prostu no, z fundacji mamy zaproszenie. No ale już tak na luzie, nie? Na luzie, kochani, na luzie. No także jeszcze idę zobaczyć, coś tam dopakować, pomontować filmy, porobić przelewy. No i, i co? I chyba wszystko, kochani. <laughs> Ja mówię wam się, jestem jakaś taka po prostu bez życia. Bez życia po prostu, nie, no muszę się jakoś rozkręcić. Jutro moja jabłonka przyjeżdża z Poznania i jutro już jest akcja, akcja wyjeżdżania. Eee, także tak, kochani, nie wiem, czy jeszcze do Was odezwę, czy nie. Jak mi się nie odezwała, to buziaczki wielkie ściskam Was, zostawcie komentarz, podbijcie tutaj, jak możecie. Mm, podbijcie tutaj, coś tam macie możliwość podbijania, yy, chyba jak dacie łapkę w górę, to coś tam jeszcze jest, to będzie mi bardzo miło, żeby gdzieś tam nie zginąć w czeluściach internetu, także mm, buziaczki, słoneczka kochane.